Rzeczy. To my ludzie wymuszamy tą transformację w pewien sposób. My mamy marzenia, my mamy nadzieję, my już coraz bardziej uświadamiamy sobie, że mamy prawo do szczęścia, że ten świat powinien być lepiej zorganizowany. To troszeczkę jak gospodyni, która wchodzi do domu, patrzy na swoje mieszkanie i nagle sobie uświadamia, że tutaj trzeba zrobić remont, posprzątać, wymienić meble albo po prostu przestawiać te meble, żeby było milej i cieplej. I tak samo my wszyscy ludzie patrzymy na świat i wielka chwała, jak dostrzegamy te wszystkie nieprawidłowości. One bolą. Tak samo w kwestiach rodzinnych, gdy się kumulują konflikty. To jest bardzo bolesne, ale nie ma innej drogi oczyszczenia atmosfery, oczyszczenia sytuacji. Kiedyś w przekazie energii powiedziało takie zdanie: nie bójcie się, że będą padały wasze instytucje. Te instytucje, które już spełniły swoją rolę i nie są w stanie dać człowiekowi niczego więcej, ponad tylko pilnowanie tego, co sobie kiedyś wymyśliły. Ale ludzie w międzyczasie tak szybciusieńko zaczną tworzyć nowe. Taka będzie twórczość w tych ludziach. Pobudują nowe instytucje, które będą zastępowały te stare. I wcale to się nie dokona poprzez jakiś totalny krach na świecie albo przez wojnę światową. To się dokona dzięki tej wielkiej pracy ludzi. No i znów ten akcent na człowieka, na każdego z nas, że my sobie po prostu damy radę.
Bardzo pięknie to ujęłaś, bo mm, ci ludzie, którzy jeszcze są, tak jak mówię, pośrodku, nie określili się do końca, czy bronić tych starych struktur, czy iść w kierunku nowego, ciągle jakby stoją jeszcze na jednej nodze. Jakie rady miałabyś dla nich? Gdzie oni mają szukać źródła swojej mocy, przełamania tej niemocy, która czasami ich dopada? Jak sobą umiejętnie kierować, żeby pójść tam, żeby im było dobrze?
Ja myślę, że wiesz, naj, najważniejszy temat to yy, no, uzmysłowić sobie, że na tym świecie, teraz współczesnym, w tym świecie jest mnóstwo ludzi, którzy mają czasami bardzo sprzeczne poglądy. Ale y, wielkim zadaniem dla nas, każdego, jest y, przyjrzeć się tym poglądom, bo może się okazać, że ten, który odrzuciłam na starcie, y, będzie później wspaniałą receptą na moje życie. A więc otwartość na wielość poglądów ludzkich, słuchanie, co jeden do drugiego mówi, nie atakowanie siebie, trochę może więcej tolerancji dla siebie nawzajem. To na pewno. Jest mnóstwo teorii, które rodzą wspaniali ludzie, wytwarzają je poprzez serca i umysły swoje, które próbują nam wytłumaczyć nasz świat i to, co się z nami dzieje, więc może warto posłuchać tych teorii. No to po pierwsze. Po drugie, Nauczyliśmy się patrzeć na zewnętrzny świat, uznając, że on jest taki mądrzejszy od nas, on jest konkretny, yy, opisany przez wiele nauk. A tu nagle okazuje się, że w epoce wodnika, nazywanej zamiennie epoką również serca, epoką serca, yy, musi człowiek w większym zakresie zaufać temu, co czuje. To ja mam sobie odpowiadać, co jest dla mnie prawdą, a co nie jest prawdą. To wielkie wyzwanie, bo jak się człowiek tak nauczył od innych brać prawdy, a potem tylko je powtarzać na zasadzie, no oni wiedzą lepiej, to później przeskoczyć na samemu opowiadanie, co się myśli, czuje i jaki ma się pogląd na wszelakie kwestie, wcale nie jest takim łatwym zadaniem, ale myślę, że to się trzeba na to odważyć, no to byłby, byłaby to taka druga sugestia. No i może ta trzecia. A właściwie to się wszystko przy tej trzeciej sugestii zamyka w pytaniu, kim my właściwie jesteśmy i po co my tu jesteśmy. Czy, czy po to tylko, żeby mieć dzieci i żeby dać im życie i wychować? Piękne zadanie, ale nie tylko. Czy jesteśmy tutaj tylko przez te kilkadziesiąt lat swojego życia, a potem to już nie wiadomo, skąd przyszliśmy i dokąd idziemy? Nie, okazuje się, że my już wiemy, skąd przychodzimy i dokąd idziemy, co potem się dzieje, więc tej takiej odpowiedzi, po co my tu jesteśmy, rodząca się sugestia jest jakaś jakby większa czy bardziej ogarniająca nas wszystkich mądrość, energia, energią też nazywana, do której ja współnależę. I przy takim pojmowaniu siebie w jedności z mądrością, energią świata, wszechświata i wszystkich ludzi, którzy starają się jak mogą, żeby było jak najlepiej, myślę, że pojawia się taki akcent w człowieku, to ja idę z nimi, nie zostaję w tyle. No bo po co mam zostać? Po co mam gdzieś być na, na bocznym torze, na jakimś przystanku, no i stać i czekać nie wiadomo na co. Myślę, że uświadomienie sobie, że ludzie pognali w jakąś stronę. Czy są jeszcze jakieś inne sugestie? No jak też przecież sama wiesz, no ludzie chodzą na różne spotkania związane z rozwojem duchowym. To na pewno warto. Warto się wybrać, posłuchać, porozmawiać, podyskutować. Ludzie dużo czytają, jest bardzo dużo pięknych książek, które opowiadają o, o nas i o tym wszystkim, co nas dotyczy. Myślę, że czasami warto też spojrzeć w niebo, mrugnąć do jakiejś gwiazdki, która na niebie świeci, uśmiechnąć się do słońca i mówić w myślach to, czego by się bardzo chciało, no bo przecież nas słyszą ci ponad nami i jak to zapewniają, na pewno żaden taki głos nie zostanie pominięty. A jest to na pewno pewna forma pokazania, że ja jestem z tym wszechświatem, jestem z tą energią. Na pewno to wszystko razem warto robić.
Elu, tak na zakończenie naszej rozmowy, bo tak to pięknie ujęłaś i wspomniałaś o pewnym mm, niezbędnym elemencie, który jest w tym wszystkim bardzo potrzebny, właśnie zaufanie, wiara do tej opatrzności niebiańskiej, do tego, że ktoś nad nami czuwa, że ktoś naprawdę jest, istnieje, że to nie jest puste pojęcie. Co byś nazwała swoimi słowami tą wiarą, tą rzeczywistą wiarą, która no, powinna być, przynajmniej powinna być tą opoką na czas przemiany dla ludzi?
No, myślę, że tego rodzaju wiarę można przede wszystkim zbudować poprzez zwrócenie uwagi na to, co jest piękne na tym świecie. My jesteśmy w mediach najczęściej bombardowani informacjami o smutnych rzeczach. Gdy otwieram wiele gazet, to na pierwszych stronach czytam o zbrodniach, morderstwach, o jakichś przestępstwach. To jest na świecie, ale potrzeba nam kumulować tą pozytywną energię, pokazywać ludzi, którzy dali sobie radę. Ja znam kobietę, która leżała osiemnaście lat, sparaliżowana w łóżku i chodzi, prawie że biega. Trzeba mówić o takich ludziach, którzy przeskoczyli próg samego siebie.
The preceding program, Pół Żartem, Pół Serio, was sponsored by B C N Productions. This is W P N A Oak Park.